Hej siemano, ja jestem Fisiel, dziś przedstawił wam listę pięciu największych faili w historii Twitcha. Na samym początku zachęcam do ocenienia mojego filmu za pomocą łapki oraz zostawienia subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Zapraszam do oglądania. Miejsce piąte Ice Poseidon. Ice Poseidon to zagraniczny streamer zajmujący się głównie grą RuneScape. Na jego streamach działa opcja Song Request, która to pozwala na granie utworów zaproponowanych przez widzów. Właściwie nic w tym dziwnego, gdyby nie fakt, że Ice Poseidon zawsze grał z tylko jedną słuchawką włożoną do ucha, co umożliwiło internetowym trollom robienie różnych akcji temu właśnie streamerowi. Trolle tworzyły piosenki, które na słuchawce, którą Poseidon miał w uchu, brzmiały zwyczajnie. Natomiast w drugiej słuchawce można było usłyszeć różne teksty i obelgi stworzone w syntezatorze mowy. Oczywiście streamer nie był o niczym świadomy, a kiedy jego znajomi zauważyli, co robią trolle, nie powiedzieli o tym swojemu koledze, lecz sami wykorzystali błąd Poseidona, tworząc również ciekawe utwory.
Canifis. Let's go to Canifis.
Ice Poseidon hates niggers. Nigger. Idolizes Hitler. Nigger. Happy the Jews died. Nigger. White pride worldwide. Nigger. Hail the area.
Miejsce czwarte Legendary Leah. Legendary Leah to streamerka pochodząca z U S A. Zasłynęła głównie z grania w H jeden Z jeden oraz ze swej, nie oszukujmy się, nieprzeciętnej urody. Jednak dlaczego znalazła się ona w tym filmie? Leah miała na swoich streamach wiele wpadek, między innymi tą, którą zaraz omówię. A więc pewnego razu podczas streamowania Hearthstone'a dostała ona donata z prośbą o polecenie streama, który zbierał pieniądze dla dzieci chorych na raka. Nikt się jednak nie spodziewał reakcji dziewczyny. Zapewne większość osób myślała, że skoro to streamerka, to pomoże w tak szczytnej akcji. Leah natomiast powiedziała, że dzieci chore na raka i tak umrą i nie ma dla nich ratunku. Wspomniała też, że rak jest chorobą dziedziczną. Jej zdanie spotkało się z ogromnym oburzeniem na czacie, jak i przez długi czas po streamie na portalach społecznościowych streamerki. Możliwe, że była ona pijana, ale według mnie ten fakt wcale jej nie tłumaczy.
But children that have cancer are going to die, and they're meant to die. I'm sorry, but if you get cancer, and I'm not being mean, I'm not being an asshole, and I, I think all of us know a child.
Miejsce trzecie I E M Toronto. Podczas streama z turnieju w grę StarCraft dwa podczas I E M Toronto w roku dwa tysiące czternastym doszło do bardzo ciekawej, niecodziennej i w sumie dość zabawnej sytuacji. Caster Oniku Redeye prowadził rozmowę z ekspertami gry StarCraft dwa, kiedy to w pewnym momencie zauważył, że jakiś mężczyzna zaraz wejdzie w kadr. Kiedy minął on kamerę, Redeye powiedział, co za idiota. Mężczyzna usłyszał te słowa i nie zważając na trwający stream, podszedł do castera. Rozpoczęła się kłótnia, która zakończyła się wyrzuceniem awanturnika z całego budynku, w którym odbywał się turniej. Cóż, pozostaje pogratulować Redeye'owi zachowania zimnej krwi.
Uh, we have Janet Kale, so that's all good. Don't walk through the shot. What an idiot. What an idiot. Okay, well, we are back, and, you know, well, it's... Uh, you're on camera right now.
I'm sorry, what?
So if you could move out of the shot, that would be great.
I'm sorry, what?
If you could move out of the shot, that would be great.
What did you call me?
If you could move out of the shot, that would be great.
What did you call me, motherfucker?
What are you doing?
Wow. What? Like, I asked you not to go backstage, you ignored me, and now you're in the middle of the shot. Wow, what the hell? Okay, let's just calm it down.
Miejsce drugie. Rexy. Rexy to zagraniczny streamer zajmujący się niegdyś serią Call of Duty. Podczas jednego z jego streamów do pokoju chłopaka weszła jego mama, która zaczęła krzyczeć i kłócić się ze streamerem. Jak się później okazało, Rexy został w domu, bo jak powiedział, był chory. Jednak przez większość dnia po prostu grał i streamował. Mama kazała mu się kłaść spać z uwagi na późną godzinę. Po około trzyminutowej kłótni stream Rexiego urwał się i do tej pory kolejnego streama nie było.
Shut off! I told you, if you play, I'm gonna pull out all those wires. So shut it off and get back in bed.
Just less playing time for you.
Mm. Don't ignore me, Adam.
Mom? I've been sleeping all day.
I don't care! Get back in bed! Get back in bed right now.
What is your problem?
You are my problem! You missed school today!
If it was up to me, he'd be in, but it's not. It's not completely up to me.
Get back in bed right now.
Can you not fucking stream here?
I don't give a shit what you're doing. It's school time!
Well,
I don't care if it's school time. I'm not doing school right now.
When it comes to editors, it's
Miejsce pierwsze Zillian O P. Zillian O P to niepełnosprawny streamer, mianowicie jeździł on na wózku inwalidzkim. Podczas jednego z jego streamów chciał zrobić sobie chwilę przerwy. Niestety zapomniał on wyłączyć kamerkę i po prostu wstał z wózka i poszedł. W tle było słychać jego dziewczynę, która z kimś rozmawiała. Kiedy zauważyła, co się stało, na moment zaniemówiła, ale później kontynuowała rozmowę. Po pewnym czasie widać, że Zillian wywraca kamerkę tak, aby nie było widać ani jego, ani jego wózka. To wydarzenie kompletnie zmieniło zdanie ludzi o tym streamerze oraz całą jego streamową karierę.
Gay on normal. I could only imagine that it's like a million times gayer and heroic.
I'll be back. I'll be back. Maybe like at the end of the expansion when it's easily outgeared.
Our dog is, oh my god, we took our dog um like to the fish shop today because the dog loves just up, and I was like, oh, this is so cute, like he's cuddling with me because he's scared. He stands up, he took a leak.
Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do usłyszenia i cześć!